Kupiliśmy najtańszego smarta na O L X. Silnik kaput, ale buda całkiem zacna. Chociaż tak naprawdę nie miało to żadnego znaczenia, bo liczyła się tylko cena. Najtańsza oferta wygrała. Do tego dorzuciliśmy dwa rowery niewiadomego pochodzenia znalezione w szopie. O, w tej małej gdzie osy mieszkają. I można było planować nasz projekcik, który pochłonął nas bardziej niż trylogia Władcy Pierścieni. Dobra, ale po kolei, bo tu historia czeka. Dawno, dawno temu...
Jeszcze nie widzimy. Ponoć laweta jest, to chyba będzie pierwszy, yy, panie Sebastianie, smark, a nie smart.
Gdzie jest ta laweta?
Uuu, nie jest tak źle, piękny Romanie, zobacz.
On cały jest. Tam jeden, jeden gniotek tylko tu jest.
Cały jest.
Połamany to nie jest, ale to...
A to jakiś parkingowy. Nie mogę uwierzyć, że to będzie pierwszy tak ekologiczny smart na świecie.
Nie odpala.
Ty, jaki ma dach karbonowy. Radio oryginalne Grundig.
Poduszki możemy powywalać.
Nie, to foto... To to. No pierwsza rzecz, którą muszę z tego przechwycić, to takiej ładnej gumki ja nie mam. I jeszcze czegoś takiego nie widziałem. On nie odpala, bo on kurwa immobilizer ma rozłączony.
Ja pierdykam. Ktoś wyrwał klucz.
Ty, ten samochód nie odpala, bo ma immobilizer rozłączony, bo ktoś wyrwał kluczyk od tego. Auto w cenie dwóch par butów, no może trzech.
No i tak wyglądał tuż po zakupie. Ale minął prawie rok, zanim ruszyliśmy w bój. Smarcik zaczął już zapuszczać korzenie i stracił kilka elementów. To akurat nie problem, ale do dziś nie wiemy, co się stało z tylną szybą. No sama się przecież nie rozbiła, co nie? No nic, nie ma to nie ma, mogło być gorzej.
Panowie, do tyłu i do garażu, co?
No, spróbujemy.
O, o kurde.
Ale szura.
Ale wszyscy szarpnęli, że niby będzie ciężko, a
Hamulce.
Tak.
tu luzik, nie?
Nie no, tak to ja, to ja nad morze mogę tak pchać. Pip, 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 pip.
Wypchaliśmy Smarta z jego strefy komfortu i zaprowadziliśmy do miejsca, w którym zyska nowe życie. Od teraz będzie wydmuszką na rowerowych kółkach. No, być może dla Smarta to mało atrakcyjna wizja przyszłości, ale lepsze to niż gnicie na trawniku. Poza tym, on jeszcze nie wie, jak bardzo będzie zajebisty. Tak mały samochód, a rzeczy napakowali jak palec w Biedronce. No ręki nie ma gdzie włożyć. Dobrze, że taki demontaż nie wymaga żadnej finezji ani precyzji, bo pewnie byśmy polegli jak po bimbrze z Podlasia. Kable, przewody, plastiki, części których człowiek nigdy wcześniej na oczy nie widział. No po prostu pełny pakiet. Mydło i powidło. A wszystko to okraszone olejem, wilgocią i płynami, które swoją datę przydatności mają już dawno za sobą. A w pewnym momencie musieliśmy zaprosić chłopaków do pomocy. Babciach!
Dojebanie, dobra. Klapki Biedronki są idealne do takich zadań.
To są te safety buty?
Tak. Dobra, nie, nie, nie obracajcie się, nie obracajcie się. I... Ty.
Piła szablasta. Nareszcie coś innego. Się doczekać nie mogłem. Powoli żegnamy podłogę. Szło naprawdę dobrze, powiedziałbym nawet, że całkiem gładko. Ale to może dlatego, że jak lecą iskry, to człowiek czuje, że posuwa się do przodu z projektem. Jeszcze tylko trzeba było popracować łomem i podłoga się poddała. Na tę chwilę mamy coś takiego. No nie wygląda to zachęcająco. Ja wiem. Jakoś tak pod skórą człowiek czuje, że jeszcze długa droga przed nami. Ale na ten moment to nie mój problem. Niczym jak w olimpijskiej sztafecie w kategorii spychologii stosowanej, przekazuję kontynuację projektu osobie, która wie, jak wzniecić ogień. Nie tylko w sercach.
No, dzięki, wiesz, musiałeś przypomnieć. Jak coś człowiek zrobi dobrego, to nikt nie pamięta, ale jedna wpadka i o, le, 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 le.
Deska rozdzielcza była niepotrzebna i została sama kierownica. Moja prośba o zamontowanie systemu audio nie przeszła. Marcin stwierdził, że moja muzyka i tak brzmi jak skrzypienie i metalowe stuki, a tego w trakcie jazdy pewnie będziemy mieli pod dostatkiem. Ale żeby nie było, że to koniec, klamer rozmontował też nasze dwa rowerki. Generalnie dużo mierzenia, cięcia, spawania, poprawek. Macie tutaj przyspieszoną wersję, bo poradnika nie da rady z tego zrobić. Koła rowerowe tak samo. Mierzenie, docinanie, montaż i tak w kółko. W kółko koła rowerowego. A weź jeszcze zrób tak, aby wszystko było równo i w jednej linii. Ciężko. To jak próba dopasowania niefabrycznych felg wraz z dystansami do mojego Peugeota za pomocą obliczania głębokości osadzenia felgi i jej szerokości. Prawie idealnie, bo czasami przy obciążeniu tylne koła ryją o nadkola. Przydałoby się schudnąć. I tak samo było u nas. Prawie idealnie, no i w sumie też przydałoby się zmniejszyć wagę własną. Kolejny etap zakończony i teraz można zobaczyć, jak to wygląda w tym momencie i mniej więcej domyślać się, ile jeszcze pracy przed nami. A takie kółeczka weszły z przodu. Tak, to koła dojazdowe. Miały być białe lub czerwone, ale oczywiście wygrał czarny. Ale jeśli myślicie, że to była akcja typu plug and play, no to niestety, było inaczej. Otwornica i ściernica lamelkowa, bo inaczej nie dało rady założyć. Jako że Smart ma tylko trzy otwory mocujące felgi, tutaj też trzeba było zrobić nowe. Aby były w odpowiednim miejscu, wystarczyło przyłożyć tarczę hamulcową. Nawiercone, pasuje pięknie. I tak, dobrze widzicie, one są specjalnie zamontowane na odwrót. Skoro nie przeszedł pomysł, żeby tutaj był jakiś fajny, szeroki laczek z parapetem, to zrobiłem taki parapet na tak zwanego Januszka. Synek, a co ty tam oglądasz?
Jak dwóch gości będzie jeździć samochodem na rowerach.
No lubię jeździć w sumie na rowerze samochodem.
Śmieszki, heheszki, ale wiecie, że samo dopasowanie długości łańcuchów już było czasochłonne.
The next day.
Po kolejnym dniu zaczęliśmy od przodu auta. Plastiki i światła wróciły na swoje miejsce. Trzeba było też na czymś siedzieć, więc oparcie i siedzisko zostało zrobione z płyty, gąbki, no innej nie mieliśmy, i materiału. I to nie byle jakiego. Czerwona, sportowa skóra, a dokładniej Sky. A do tego jeszcze regulacja oparcia. Może i nie wygląda zbyt profesjonalnie, ale jest regulacja? Jest. Złożenie całej karoserii to była czysta przyjemność, bo w tym momencie już wiedzieliśmy, że jesteśmy blisko końca. Trzeba było zadbać o wygląd. Na początek deska rozdzielcza w tym samym stylu co siedzisko i oparcie, czyli czerwony sznyt ciosany toporem.
Kupiłem kołpaki, bo nie może tak być, że z tyłu są jakieś dziury nie wiadomo po co. I cyk, szybki, prosty demontaż i kołpaki zamontowane. Nie jest idealnie, ale coś się pomyśli, to później. Czas na detailing klamera, polerka. Ale nie chodzi o karoserię, tylko o szyby. Niestety, były zaniedbane i porzucone jak kalosze na pustyni. Szacun, nówka funkiel nieśmigane. No to zobaczymy, jak mu pójdzie z matowaniem lakieru. Jeszcze więcej roboty niż przy szybach. Ale patrzcie tutaj, jak Marcinek to wszystko wygładził. Teraz można malować. Jeszcze chwilka, bo uwaga, zrobiłem dokładki do kołpaków. Drewniane kółka maźnięte na czarno i teraz. I teraz to jest to. Teraz jestem zadowolony. Wałek w dłoń i tak jak malowaliśmy naszego Opla Agile. Więc jeśli nie widzieliście poprzedniego projektu, to koniecznie musicie zobaczyć. No ładnie, przyznaję. A głównym kolorem będzie oczywiście czarny. Środek został potraktowany czarnym sprayem, który też został użyty do malowania rowerów. Już można. Już właśnie teraz można popatrzeć na efekty naszej pracy. Długiej pracy. Ciężkiej pracy. Wymagającej. Moja ocena tego projektu i tego, jak to wygląda, oczywiście nie będzie obiektywna. Ale nie musi być. Ja twierdzę, że jest git. Zaraz wsiadamy do naszego wehikułu i ruszamy w miasto. Karol, a ty jeździłeś kiedyś rowerem?
Dobra, jedziemy, Jeździłem rowerem. Jedziemy!
Czekaj!
Jedziesz, malina!
Poszli!
Jedziemy!
Rura!
Karol!
Rura!
Czekajcie!
Czekajcie, łańcuch!
Łańcuch!
Do góry, no. Ja teraz ci poluźnię.
No, ale ja go miałem, patrz. Dobra, mogę jechać. To jest wściekłe! O nie, znowu łańcuch! Kur...
Tak.
Ale on pedałować nie umie, mój łańcuch jakoś nie spada.
Tylko ej, zobaczcie na hamulec!
Ale idą!
Najpierw zobaczcie, czy to hamuje!
Hamuję!
Zahamuj! Dobra, uwaga, patrz tutaj, nadjeżdżają.
No, dla mnie petarda, ja chcę jechać.
Spoko!
Na wycieczkę chcę jechać, ale musi być dwóch zmiennych, jak na, jak na ławce rezerwowych.
Słuchajcie, trzeba to sprawdzić w przestrzeni miejskiej. Najpierw chyba pojedziemy na przegląd, dowiedzieć się, czy to jest samochód, rower, motocykl, co to w ogóle jest.
Tak wiem, teraz przydałoby się zabrać to cacko w świat. Ale nie, jeszcze zmęczę was pięknymi ujęciami zrobionymi przez Grzecha. Jemu się nie odmawia, bo bica ma większego niż obwód czoła klamera. Etap pierwszy. Parkingowi rajdowcy.
<laughs> Lecimy, sztaba! <laughs> Działa dobrze!
O kurwa, śmieciara.
Dawaj, gonimy śmieciarę. Ty dawaj na śmieciarę.
Skręcamy, uwaga. Party hard.
I pod górkę dawaj.
O.
Eee, to działa! <laughs> Kurwa, będę przejść.
Górka!
O kurwa, pod górkę! Aaaa!
Power.
Aaaa! Jest ostro pod górę.
O cholera, pod górkę nie jest tak przyjemnie.
O, dobrze.
Jest zajebiście, ludzie!
Jaka podjara! Ja tym kręcę z całej podjary!
A few minutes later.
O kurwa.
To nie jest dobry znak. Mi strzeliło coś tutaj. O kurwa mać!
O!
Marcin!
O! A! I co?
Jezus, zmiażdży mnie!
O! O! Kurwa, to nie jest samochód!
Kurwa! O, o.
My nie mamy samochodu! To jest... To jest rower!
Kurwa, zniszczy!
Ja pierdolę!
Kurwa! Jebo!
Dobra, pedałujemy w prawo.
Uuu, baby!
Ten się was rozjedzie!
Masakra! No i tu jest tak szybko, że muszą być szybkie okulary. Krzysztof z tyłu, a ty jesteś zapychacz.
Ja jestem zapychacz.
Ty zapychamy teraz.
Jak kierunkowskaz.
Dobrze, uwaga. Którego grzechu byś wybrał?
Szczerze? Do normalnej jazdy na co dzień Porsche, ale tak na niedzielę, od święta, to jasne, że smart.
Niech będzie. Na, na cardio, na dzień cardio, człowieku. Patrz, jak on wysiada.
O!
O.
Spalanie zero.
Ale jakie spalanie zero? Ja przynajmniej z trzysta kalorii.
Więc mam propozycję, żebyśmy czterysta uzupełnili.
Tam jest maku.
McDrive?
Ale czekaj, my jesteśmy zadowoleni z tego projektu, nie?
Ale ja nie mam karty ani nic.
Jesteśmy zadowoleni z tego projektu?
Tak.
To Happy Meal.
<laughs>
Jakby w trakcie jazdy jeszcze pozmieniać przerzutki na te najbardziej toporne, no to prędkość niesamowitą będzie miał.
Jestem zachwycony.
Etap drugi. Głodne wilki. O kurwa, no to teraz pedałuj, ziom!
Do prawej na zatoczkę.
No jadę na zatoczkę.
Dobra, nie mocnym.
Ten hamulec.
Uważaj! K***a! Dobra, jedziemy na wprost.
Jedziemy na dół.
Ale na hamulcu, na hamulcu, kurwa.
Dobrze jest, patrz. Ale musisz mi zaufać.
Dawaj, dawaj, na hamulcu, kurwa!
Przecież musisz mi zaufać. Mam hamulec włączony, czujesz?
Ja pierdzielę!
Dzień dobry, proszę złożyć zamówienie.
Dwa Happy Meale poprosimy. Dobra, odpal, bo zaraz ciśniemy, zaraz Focus odjeżdża sprzed nami.
Czekaj, słyszysz ten dźwięk?
Wow!
Dzień dobry.
Dobry. O, trzymaj. Beta jedź, daj, przed betę.
O, dobra, wymuszaj ją!
Przed, przed betę!
Wymuszaj ją!
Przed betę!
I bez migacza!
Tak jak beta.
Tam na koniec, na koniec.
<laughs> Jadę na koniec.
To jest, koledzy, życie.
Trzymam potwora!
Wyskakujesz z klinem pod koło. Kto ma, koledzy, ochotę?
Ja. Jakby co, to nie byliśmy w Maku, a wy nic nie widzieliście. Etap trzeci. Kontrola jakości.
Słuchajcie, i temat jest taki. Zasięgnęliśmy porady, no i okazuje się, że może i dobrze, że tym nie jeździmy po drogach.
Ja
Laweta i do domku. Ale szał jest, szał jest. Mechanizm, dwa konie, albo tak naprawdę wyszło, że dwa osły tym, <laughs> tym jeżdżą.
Ach, no z taką nadzieją tu już jechałem. Myślałem, że będzie na, na, na to nasze ukochane morze, że będę pedałował, będę trzecim koniem, ale chyba się nie da.
No cóż, to, że jeździ, skręca i hamuje, to naprawdę fajnie. Ale jakby to powiedzieć, do legalizacji droga daleka. I nie, światełka i odblaski nie wystarczą. Etap czwarty, dystrybutor.
Pod dystrybutorek. Elegancko. Tankujesz?
Tak, przyłóż mi go do tyłu tylko.
Dobra. Dwa, tam za jakąś równą kwotę, za dwie dyszki ciśniemy. No i dobra, sztaba, za piętnastaka.
Poczekasz na mnie?
Tak. Czekaj, podjadę po niego.
Nie ma tu mojej karty czasem? Panie kochany.
Nie widziałem.
No już kurde, już gdzie ja ją miałem? Już miałem tutaj. Co ma piętnaście zera? Dawaj hajs, to dawaj!
Jedziemy dalej. Teraz e, tu nie działa myjnia, więc jedziemy umyć na drugą, bo się tak nam ukurzył ten maluszek, że to aż wstyd takim e, jeździć brudnym po mieście, skoro wszyscy tak zwracają uwagę.
Kolos rozpędu!
Przecież nie wyjdziecie stamtąd potem.
A no tak.
Oni myśleli, że my wiedziemy. Kubuś!
Słucham cię.
Czemu zmieniasz obuw?
Ja klasycznie, tylko co wyciągnę te buty, to muszę wejść w... Ale tym razem nie rozsmarowałem jak ustawy w smarcie przed Czechami.
Teraz powinna być stawka z trzech, prawda?
Tak. Zachęcamy, zachęcamy.
I Kubuś, co się dzieje?
Najgorsze buty do wdepnięcia w gówno.
A, rzeczywiście! Ale oni dają w zestawie tą szpileczkę?
Nie, znalazłem gdzieś na ziemi się walała.
Patrz, szpileczkę.
Chcesz trochę?
Siema! Chłopaki, chodźcie, wam pokażemy, będziecie mieli szansę. Gdzie jedziemy? W tamtą stronę.
Kręć, kręć, kręć! Ręce, chłopie!
Łańcuch spadł, czy jedzie?
Jedzie, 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 jedzie.
Dobrze jadą. Eee, dobra, hamujcie! Jak było? Dobra, to zawracamy. Tam i mocny skręt. I teraz mocno w lewo. I zaraz złapiecie rytm. No, pedałujcie mocno. Ole, ole driftem.
O, ale rymy!
Dobra, chłopaki, jak było?
Fajnie.
Po piąteczce. No i tak.
Spotkaliby Buddę, karnęliby się Lambo.
Słuchajcie.
Spotkali pięć S M, przejechali się kurwa rowerem.
Tak, dobrze mówi Kuba,
Ej!
I to nie raz, nie raz rowerem.
jakby Buddę.
Ale to inspiruje do dalszych, wiesz, zobaczyli motorower, to
Wiecie co? Wiecie co? Ale chyba jestem z tego dumny.
Tak.
Etap piąty, mokra kapsuła.
<laughs> To i panikują czego.
Dobra, będziemy się nakrywać, sztaba.
Powiem wam, że z przyjemnością włączę tą yy, myjnię i zobaczę, jak chłopaki zamienią się w jeżdżące jacuzzi. Trzymajcie się, chłopaki! Żeby się tylko nie utopili, dobra?
Trzymaj hamulec.
Tu nie ma hamulca.
Boże!
Ale wieje! Ale śmieli,
Trzymaj hamulec!
Kurwa! Co się dzieje?
Trzymaj tu!
Ej, są, patrz, idzie, atakuje ich! O nie! To jest najlepiej, teraz jest najlepiej, jak, jak do tyłu sięga ta, y, jak to leci, to to jest najlepsze.
Co ja po ryju leci?
Ty, klamer się tak spocił, czy już tak mokry jest?
Ja pierdzielę, już mam powoli stresa. Teraz będzie biało.
Czekaj, bo kawałek się oderwał.
Dobra. My tu go zaparkujemy i oglądamy.
Dobrze, że jedzie.
Tutaj, dawaj tu stop. Dobra, stop. Kurde noga! Auto lśni. My w nim prawie też. Mam takie emocje, że nie wiem co powiedzieć. Strat kilka było, ale to chyba przy napowietrzaniu. Yy, deska rozdzielcza nie wytrzymała.
Ale przede wszystkim chcemy sprawdzić, jak trzyma się farba malowana z wałka. <laughs> Jak środek.
Ale yy, rzeczywiście zamawiasz myjnię i masz odświeżenie kabiny, bo mam w buzi ten płyn, mam mokre spodnie i naprawdę jest wesoło. A zobacz tutaj naszą <laughs> Patrz, co my tu mieliśmy.
No w środku, yy, w środku trochę zawiodło to suszenie, natomiast yy, podmuch był bardzo fajny.
Spadamy na bazę?
Zaliczone.
Zaliczone. Kochani, jeszcze raz serdecznie dziękujemy. Te szalone projekty dają nam chyba takiego drugiego YouTube'owego kopa. Także jak macie jeszcze pomysł na coś, co możemy poszaleć, wykazać się kreatywnie i nie w ten głupkowaty sposób, chociaż na swój sposób zdecydowanie głupkowaty, ale tymi łapkami coś pomajstrować, piszcie koniecznie w komentarzach. Dzięki, że jesteście. I co, do kolejnego szalonego projektu?
Ja bym wsadził, ja bym
Jestem za.
Tak?
wsadził tu jakiś silnik
Podpisuję się.
Krzychu, Krzychu, tak nam pomagałeś, bierz na chatę.
motocykla czy coś.